O, marcheweczka ze swoim pięknym rekordem.
Jest. Jest. Jest.
Jest. No, ryba naprawdę przepiękna. Przepiękny, pełnołuski karp 26 300, prawdziwe 26 300.
Jest mucia.
Pamiętajcie, panowie, że to jest bardzo ważne. Komisyjnie zważony. No i teraz, marcheweczko, się przyłóż, bo już sił ci brakuje. Dobrze, dobra. No. No. Naprawdę, żeby to dźwignąć. No.
Jest!
Bomba. Puszczaj go, bo jest ciepła woda.
Po to się jedzie.
Naprawdę. No. Paryżana będzie zazdrosna. Jezus Maria.
Moja. Płyń.
No.
Płyń, przyjacielu. Dziękuję ci. Dziękuję ci.
A pokaż tylko dziurkę, zobaczymy, czy to chłopczyk, czy dziewczynka.
No kurwa, to jest dziura taka, że ja pierdolę.
Dobra, jakie? No, dobra, dobra, już. Ty ogranicz się raz ze słownictwem. Pa.
Pa.
No.
No, spoko.
Trzymaj go, trzymaj go, nie puszczaj go jeszcze.
Nie, nie, to musi odpocząć.
Widzę, że mocno jest pompowany. To duża ryba, to nie ma co już zabawy to.
No już odpłynie.
Spokojnie.
I będzie, Bariba będzie. Poszedł jak chciał.
O tak go trzymaj i trzymaj go tak.
No.
Odpocznie.
No już odpłynie teraz.
Jest, już łapie.
No i pozwól mu odpłynąć, bo to już odpłynie.
Łapie. Patrz.
O.
Idzie.
Marchewa!
Marchewa już go nie, proszę cię.
Uśmiechnij się w tą stronę, no.
Poszedł jak chciał, tak? Poszedł jak chciał? To nie płyń za nim, Marchewa. Błagam cię, bo zaraz idę po ciebie.
To on stoi tu, on tu stoi, pod ręką.
Ty, ale ty nie rób mu aresztu, tylko go puść.
Okej, on tu stoi.
To go nie puszczaj jeszcze.
Zakochał się w tobie, tak.
Nie no, trzeba go trochę ocucić, to nie jest tak wypuścić go. Ja się trochę...
Weź go w pionie i trzymaj go w miejscu, tak w pionie.
Dobra.
Teraz już pójdzie. No, płyń. Misia.
Jezu.
No. Hop.
No, dlatego mówię, nawet w slinku nie wolno trzymać przy tak ciepłej wodzie ryby za długo.
No. I jak chce odpłynąć, to go puść. Bo chciał odpłynąć.
Teraz. Tak.
No.
O, to był ten moment. Ogonem trzepnął.
Jezu, a ten od razu aresztuje. Nie, ty uważaj, że chłopcze. No. <laughs>
Gratulacje.